Bohaterowie tego materiału i bohaterowie kolejnego odcinka Życie na kredycie są z nami już na kanapach. Klaudia i Paweł Dziuk. Witamy Was serdecznie.
Cześć.
Rodzice trójki dzieci, Wiktorii, Mileny i Oskara.
Dokładnie.
<laughs>
Tak jest. Słuchajcie, podjęliście bardzo fajną decyzję, bo to tata zostaje w domu, a mama poszła do pracy. Mama poszła do pracy, ponieważ?
No, ja już byłam rok z Mileną, jak właśnie urodziłam Milenę, to już byłam rok w domu i po prostu już za dużo <laughs> miałam tego siedzenia.
Chciałaś do ludzi wyjść.
No właśnie.
Tak, tak.
A tata stwierdził, że od ludzi za to do dzieciaków.
To była taka moja inicjatywa, bo żona troszkę się załamała i uznałem, że w sumie będzie fajnie, jak pójdzie do pracy, jak wróci i tyle.
Mhm. Mhm. Czyli prawdziwy bohater, wiesz, bo mężczyźni <laughs> zawsze boją się zostać w domu, bo to tak nie ukrywajmy, to jest bardzo ciężkie zostawać z dzieciakami w domu i mieć cały dom na głowie. Jak ty się odnalazłeś w tej roli?
Już kilka razy miałem okazję z nimi gdzieś tam zostać, bo wiadomo gdzieś.
Ale to nie jest to samo, wiesz, jak tam to kilka razy zostać, to nie jest to samo, co być cały czas, kiedy żona jest w pracy.
Znaczy, jak tam gdzieś jakiś miała wypad z koleżankami czy coś, to też z nimi zostawałem, więc to nie był jakiś tam problem.
Mhm.
Według mnie.
Słuchajcie, Życie na kredycie to jest program o pieniądzach, to jest program o finansach, czyli rozumiem, że kalkulowaliście także, czy zatrudnić nianię, czy pójść jednak na urlop, jak to wyglądało?
Znaczy nie, niani nie mieliśmy w ogóle w planach. Od razu padła propozycja tego urlopu.
Mhm. A nie mieliście w planach, ponieważ?
No bo jednak za urlop tam te 80% zawsze ma tej wypłaty, a jakbyśmy się zdecydowali na nianię, to podejrzewam, że jedna nasza wypłata szłaby całkiem na nianię.
No tak, jeszcze by w ogóle by się to ekonomicznie nie opłacało.
Tak, tak, więc zawsze te 80% zostaje jednak w portfelu.
Mhm. A czy w ogóle wy macie wspólne konto? Czy wy rozmawiacie o pieniądzach?
Tak.
Czy to jest coś dla was niekrępującego?
Mamy wspólne konto, ja w sumie w pierwszej kolejności zawsze wykonuję rachunki, takie najpotrzebniejsze opłaty, a z tego, co później zostaje, no to jest takie losowanie, a może gdzieś pójdziemy, a może w tym miesiącu odpuścimy. <laughs> Ostatnio no to właśnie mniej właśnie gdzieś jeździmy, bo tak to dużo zwiedzaliśmy, czy to po Polsce, czy też za granicą, a w tym roku no to trochę mniej tych wyjazdów mieliśmy jednak.
Mhm.
Mhm. Mówiłaś o pracy dodatkowej w materiale i w programie. Czy coś udało się zrobić w tym kierunku?
Znaczy ja się zajmuję fotografią i czasem mi się udaje jakieś fajne zlecenie dorwać, komuś zrobić zdjęcia na jakiejś okazji, czy bez okazji, taką sesję kobiecą, albo właśnie na okazji, jak jakiś typu ślub albo roczek, więc to też jakaś forma dodatkowego zarobku.
Mhm.
Też wystawiam ubrania na takich internetowych właśnie platformach takich i też z tego jakiś dochód mam. Jakieś te pieniądze wracają do mnie z tych ubrań, które już kupiłam.
No i poza tym też się rozglądałam właśnie za taką pracą dodatkową. No i w ogłoszeniach <laughs> trafiłam właśnie na program dla rodzin. No i zgłosiłam się, no i <laughs> właśnie byliśmy, jesteśmy, doświadczyliśmy, bardzo fajna przygoda.
I jesteście.
<laughs>
No właśnie, przygoda, ale nie mieliście krępacji, żeby właśnie przed kamerami trochę, wiecie, zdradzać swojego życia prywatnego i mówić właśnie o tej sferze ekonomicznej? Nie było problemu?
No trochę było to
No troszkę było.
Okej.
krępujące.
Powiedz mi, wszystkim się żyje trudno. Mamy naprawdę teraz ciężkie czasy, jakby inflacja cały czas no, nie daje nam spokoju, a mimo to się nie poddajecie, ale są jakieś rejony, w których jest wam najtrudniej, prawda? To chodzi o to, żeby liczyć ten budżet, żeby na przykład odmawiać sobie tych przyjemności, bo każdemu się należy coś od życia. Co jest najtrudniejsze w tym wszystkim?
Tak, no troszkę jednak trzeba odmawiać, bo wiadomo, no nie na
Mhm.
Dzieciom się nie odmawia.
wszystko starczy.
Okej, czyli dzieciom nie odmawiacie.
<laughs> Tak, no chrzciny zrobiliśmy tak na bogato.
Tak, jeszcze nie.
To znaczy?
A to będzie wszystko <laughs> w trakcie, to nie możemy mówić, nie możemy zdradzać.
A, okej. A to dobrze. To ja może trochę inaczej zapytam. Jesteście przedstawicielami młodego pokolenia, bo jesteście rocznik 9 parę, 9, 6 i 9, 8?
Dokładnie.
Tak jest. Z czym teraz musi mierzyć się, z jakimi problemami musi mierzyć się młoda rodzina, rodzina młodego pokolenia?
Przede wszystkim kredyty mieszkaniowe.
Mhm.
To jest
Mamy hipoteczny kredyt, bo niestety u nas w rodzinie, no czasem jest tak, że rodzina jest po prostu już od razu po rodzicach, się ma jakieś mieszkanie, czy po babci i tak dalej, no ale my jeszcze nie mamy jakby takiego mieszkania, więc musieliśmy się sami wyposażyć, musieliśmy sobie jakoś małymi kroczkami do wszystkiego sami dojść.
zabójstwo.
No i właśnie postanowiliśmy ten hipoteczny kredyt wziąć na tamte czasy, bardzo korzystnie to wychodziło, no ale teraz to jednak jest ciężki temat.
No bo wtedy wychodziło to nawet taniej niż wynajem kawalerki.
Mhm.
Okej.
A teraz no, <laughs> troszkę to się zmieniło.
Będziemy przyglądać się.
Ale tak czy siak nie poddajecie się, macie siebie, jesteście dla siebie ogromnym wsparciem i na pewno w waszej historii część widzów będzie mogła znaleźć swoją historię.
Dokładnie.
Bardzo wam dziękujemy za obecność
Dziękujemy.
My również.
dzisiaj tutaj z nami i oczywiście Państwa zapraszamy do oglądania programu Życie na Kredycie w TTV.
Tak jest, od poniedziałku do czwartku o 20.